Siemka mordeczki, czy chcecie za darmo skiny do CS2? Wystarczy, że wejdziecie na stronę G4Skins. Następnie kliknijcie kod promocyjny. Piszecie ten kod, który widzicie na ekranie, XaVeN. Klikacie użyj, dostajecie 5% do doładowania oraz darmową skrzynkę Milspec, którą po otwarciu, słuchajcie, otrzymujecie darmowego skina. Ja w tym przypadku dropłem 50 groszy, a wy możecie dropnąć nawet 500 zł, bo uwierzcie mi, że raz dropnąłem takiego skina. Skina możecie od razu wypłacić na wasze konto Steam i to tyle. Korzystajcie, bo za darmo to uczciwa cena. Siemka mordeczki, z tej strony XaVeN, witam was w dzisiejszym odcinku. Mamy nowy evencik, słuchajcie. Hunted, ale z tego co wiem, to skrzynki nie są jakieś za dobre, więc sobie odpuścimy, słuchajcie, ten evencik. No i tutaj poszukamy jakiejś bitwy, może jakiś oponent, słuchajcie, robi. Tu niby jest bitwa za 3 koła. O, za dwie stówki bitwa, taki rozchodniaczek przydałby się na start. Nie będę ukrywać, że taki rozchodniaczek na sam początek może być naprawdę dobrą opcją. Tym bardziej, że nie mamy też dużo jakoś pieniążków. Mamy 4800 zł doładowałem. I taki rozchodniaczek myślę, że na spokojnie zobaczymy, jaki dropik dzisiaj mamy, jak nam skiny lecą, jak nam szczęście dopisuje. Miejmy nadzieję, że naprawdę, naprawdę dobrze i że to szczęście będzie, słuchajcie, dopisywać nam przez naprawdę długi okres czasu, że te skiny będą naprawdę fajnie lecieć. Ale na razie farta nie mamy. Na razie tutaj Mariusz nas robi. Robi nas jak dziecko. I oby za długo nas tak nie robił, bo nie będzie zbyt ciekawie, jak przegramy pierwszą bitwę, która swoją drogą jest rozchodniaczą, chociaż chyba nawet o to chodzi, żeby tą bitwę w sumie przegrać. Bo na kolejnej wlecę grubo, bo wlecę za dwa koła jakoś. I kolejną już na 100% musimy no wygrać, tak? To możemy przegrać. Nawet jakbyśmy przegrali, to by było super. A Mariusz sobie zarobi, a i dla mnie będzie to dobrze, jak to przegramy. Bo tak jak mówię, no to właśnie tutaj w tym chodzi. A Mariusz wygrał, ale i tak jest na minus 10 zł, nie? Więc sorry Mariusz, no słabą bitwę żeś zrobił po prostu. Po prostu Mariusz nie potrafi robić bitw, takich jak ja. Ja wam pokażę, jak to się bitw robi. Dwie masterki. Zaryzykujmy dwa marki. I do tego bym dorzucił sobie za 7 stówek skrzyneczkę jakąś. No na Space Vaulta możemy wcisnąć. I za 340, czy mamy jakąś taką za 340 zł? No nie mamy, ale dorzucimy sobie Mejzika w sumie swoją drogą. No i na 4 graczy. I widzicie, i teraz tą bitwę musimy wygrać, bo o to w tym polega, w tym rozchodniaczku, żeby właśnie zaryzykować teraz tak, nie? Miejmy nadzieję, że ta metoda odda, że metoda działa też. Bo jak nie działa, no to nie będzie zbyt kolorowo, słuchajcie. Bo chodzi o to, żeby to działało, nie? Żeby tutaj dropiły fajne skiny, początek jest ok.
Początek nie jest tragiczny, chociaż teraz Ginold prowadzi dwoma stówkami, trzema nawet bym powiedział. Oj, Shelly, kurde, Shelly, no dlaczego musisz tutaj nam wparowywać tutaj w naszą walkę tutaj? Jak ja się tutaj biję z Ginoldem, to tu Shelly jeszcze wchodzi. No cóż, no cóż, no cóż, no cóż, no cóż, ty, no jeszcze 4 stówki leciały im też w sumie, no to Magic to jest ostatnia deska tutaj ratunku. I jest, i czy uratowało nas? Czekaj. Ty, wygrałem to, Magic nas uratował, dziękuję bardzo, Magic. No i o to chodziło, widzicie, dlatego metoda się sprawdza, widzę, robić sobie te rozchodniaczki, przegracie bitwę, to wlatujecie z grubej rury, nie? Czyli teraz jak przegrałem, to możemy, znaczy teraz wygrałem, to myślę, że wygramy kolejną. Znaczy nie myślę, ja to po prostu wiem. Więc tutaj Shadow Fade'y wlatują w tym momencie. 3 razy Shadow Fade'y na 3 graczy. No i to też jest pewna wygrana raczej już, nie? To też już raczej siedzi mi. Tu jakby gwiazdka wyleciała, chociaż nie wiem, czy to jest gwiazdka w tej skrzynce, jest gwiazdka. To pewnie jakieś tam skiny powyżej 4 koła są w gwiazdce tutaj. Więc to gwiazdka by naprawdę fajnie dała i leci gwiazdka, widzicie? Wykrakałem tą gwiazdkę i wyleciała. Zobaczmy realnie, co ta gwiazdka może nam dropnąć. No i 6 koła leci talonik, bardzo przyjemnie, bo wyleciał nam ten. Szkoda, że nie za 20 koła, ale ja nie będę narzekać. No przewidziałem po prostu, przewidziałem to, co zrobił G4 Skins, przewidziałem ruch G4 Skinsa i dzięki temu na tym zarobiłem, no. Mamy już, słuchajcie, 19 tysięcy złotych. Widzicie, no i daję wam teraz metodę, którą możecie wykorzystać, jakbyście chcieli, tak? Bo to, że słuchajcie, przegracie tam bitwę za dwie stówki, nie znaczy, że przegracie też bitwę za tam 20 tysięcy, tak? Więc zróbmy sobie jeszcze ostatnią batelkę w sumie. 6 skrzynek serpentów na 4 graczy, tryb. Nie, dawaj tego terminala. Dawaj tego terminala mnie tu i niech będzie, i niech się zamkną i terminal wlatuje jeszcze tak dla kontentu już. Wiecie, i tak jestem do przodu, a kontencik jakiś musicie mieć, tak? Z tego, no, mam nadzieję, że kontencik spoko, naprawdę. Zobaczymy, czy to wygramy, bo to jest terminal, liczy się ostatnia skrzynka. Ostatnia skrzyneczka się liczy i zresztą mam też największe szanse właśnie na tym terminalu albo na Point Rushu, chociaż nie wiem, myślę, że terminal największe szanse mam, tak? Że z ostatniej skrzynki mi coś sypnie. Nawet teraz patrząc na to, jakie skiny lecą, bo z terminala jakby mi jakaś kosa wyleciała, to bym mógł jeszcze tu zgarnąć i wygrać. No nie teraz kosę, tylko z ostatniej, no. Pomyliłem się w obliczeniach, słuchajcie, no przegrałem niestety. Przegrałem, wygrał to Pewor. No i naprawdę fajny profit wygrał, no 20 koła. Ja nie będę narzekać, jestem i tak zarobiony. Widzimy się w kolejnym odcinku. Siemanko.